Ewa ma pomysł na biznes. Produkuje biżuterię i postanowiła otworzyć sklep, w którym będzie ją sprzedawać. Dodatkowo ma zamiar prowadzić sklep internetowy. W tym filmie na przykładzie pomysłu Ewy pokażemy Ci, jak w paru prostych krokach zarejestrujesz własną działalność gospodarczą przez internet. Teraz możesz zarejestrować swoją firmę samodzielnie, bez wychodzenia z domu. Wejdź na stronę www.firma.gov.pl. Krok pierwszy to wybór sposobu podpisania wniosku. Masz do wyboru podpis certyfikatem kwalifikowanym lub profilem zaufanym ePUAP. W przypadku wyboru tych rozwiązań musisz założyć konto w systemie CEIDG. Możesz też wypełnić wniosek anonimowo, a następnie potwierdzić go w ciągu 7 dni w najbliższym urzędzie gminy. Tak samo jak Ewa chcesz wypełnić wniosek internetowo, a później w ciągu 7 dni potwierdzić go w dowolnym urzędzie gminy. Przed przystąpieniem do wypełniania wniosku przygotuj wszystkie niezbędne dane dotyczące Twojej firmy. Jeśli musisz przerwać wypełnianie wniosku, pamiętaj, że na każdym etapie możesz zapisać go na dysku i ponownie wczytać go w tym miejscu. Ewa zdecydowała się na korzystanie z kreatora, który krok po kroku poprowadzi ją przez wszystkie etapy wypełniania formularza. Nawigacja w kreatorze jest bardzo prosta. Do przechodzenia pomiędzy kolejnymi etapami kreatora służą przyciski Dalej i Wróć. Przycisk Pomiń poprawne służy do pominięcia kroków wypełnionych poprawnie i przejścia do pierwszego niewypełnionego pola. W każdej chwili możesz zweryfikować, na którym etapie wypełniania wniosku jesteś. Pierwszy etap dotyczy danych osobowych Ewy. Ewa po kolei uzupełnia wszystkie dane. Po sprawdzeniu przechodzi do kolejnego kroku. Kolejny krok to dane identyfikacyjne. Ewa wpisuje wcześniej przygotowane dane. Jeśli posiadasz numer NIP i REGON, wpisz je. Jeśli nie, zaznacz. Ewa potwierdza także złożenie oświadczenia, że nie ma zakazu prowadzenia działalności gospodarczej. W następnym kroku Ewa wpisuje swój adres. Zaczyna od wpisania kodu pocztowego. Wtedy większość danych uzupełniana jest automatycznie. Dopisuje tylko brakujące dane. Adres zamieszkania Ewy jest jednocześnie jej miejscem zameldowania, więc zaznacza tak. Teraz Ewa dokonuje opisu nowej działalności. Nazwa firmy musi zawierać imię i nazwisko zakładającego działalność. W związku z tym, że Ewa będzie w swojej firmie pracować sama, w pierwszej rubryce wpisuje 1, a w drugiej 0, ponieważ nie zamierza nikogo zatrudniać. W kolejnym kroku Ewa określa kod PKD 2007 dla swojej działalności. Jako przeważający rodzaj prowadzonej działalności wybiera, używając wyszukiwarki kodów, sprzedaż detaliczna przez internet. Ty wybierz kod właściwy dla swojej działalności. Dodatkowo Ewa uzupełnia wniosek o pozostałe rodzaje działalności. Kody wybiera z rozwijanego drzewa kodów.
W następnym etapie Ewa wpisuje swoje imię i nazwisko jako skróconą nazwę działalności. Ewa uzupełnia także swoje dane kontaktowe. Nie są to wymagane pola, ale polecam je wypełnić, by ułatwić z Tobą kontakt. Następnie z rozwijanej listy Ewa wybiera odpowiedź dotyczącą głównego miejsca wykonywania działalności gospodarczej i przechodzi do następnego etapu. Jeśli chcesz, w tym miejscu możesz dołączyć informację o dodatkowym miejscu wykonywania działalności. Ewa jest ubezpieczona w ZUS, dlatego też tę opcję wybiera z rozwijanej listy i uzupełnia datę powstania obowiązku opłacania składek jako dzień rozpoczęcia swojej działalności. Jeżeli jesteś ubezpieczony w KRUS, kreator umożliwi Ci dodanie dodatkowych informacji. W następnym kroku Ewa musi wybrać właściwego dla niej naczelnika Urzędu Skarbowego. Po wprowadzeniu pierwszych liter miasta, w którym Ewa będzie się rozliczała, wyświetliła się podpowiedź. W dalszym etapie wypełniania wniosku Ewa musi wybrać formę opłacania podatku dochodowego od osób fizycznych. W tej części musisz wybrać formę opodatkowania indywidualnie dopasowaną do rodzaju Twojej działalności. Pamiętaj, że wybrany sposób opodatkowania wymaga od Ciebie zastosowania konkretnej formy rozliczeń, szczegółowo opisanych w obowiązujących przepisach podatkowych. Chcesz dowiedzieć się więcej? Wejdź na stronę Ministerstwa Finansów. Całą dokumentację rachunkową Ewa będzie przechowywała w swoim domu. Wybiera tę opcję z rozwijanej listy. Decydując, gdzie będą trzymane dokumenty, wskaż miejsce faktyczne ich przechowywania. Przejdźmy dalej. Ewa odpowiada na pytania w sekcji Pozostałe dane. Jeśli któraś opcja dotyczy Twojej działalności gospodarczej, zaznacz tak. W kolejnym kroku Ewa ma możliwość podania informacji o koncie bankowym. Nie jest to pole obowiązkowe, jednak wygodniej jest podać te dane tutaj, ponieważ ten rachunek będzie później używany do zwrotu nadpłaconego podatku. Po przyciśnięciu przycisku Dalej możesz dodać wcześniej formalnie ustanowione pełnomocnictwa. Ewa nie ustanowiła wcześniej żadnych pełnomocnictw, więc zostawia to pole puste. Ostatnim etapem wypełniania wniosku jest dołączanie załączników. Ewa nie potrzebuje załączać żadnych dokumentów, więc przechodzi do weryfikacji wniosku. Jeśli we wniosku pojawiły się błędy, system wyświetli o nich informację. Teraz Ewa musi udać się do dowolnego urzędu gminy z zapisanym identyfikatorem wniosku, aby dokończyć rejestrację w CEIDG. Może też wydrukować i zapisać wypełniony formularz na dysku. Samo wysłanie informacji o wniosku nie spowoduje rozpoczęcia jakiejkolwiek czynności administracyjnej.
Gratulacje! Razem z Ewą zarejestrowałeś swoją firmę. Pamiętaj, że złożenie wniosku CEIDG 1 jest równoznaczne ze zgłoszeniem do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, Głównego Urzędu Statystycznego oraz do Naczelnika Urzędu Skarbowego. Jeśli masz jakieś pytania dotyczące rejestracji działalności gospodarczej, zadzwoń na infolinię Urząd 24H 801 055 088. Powodzenia!